Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i tym razem The New Year's Book Tag, czyli kilka pytań czytelniczo-książkowych na nowy rok ode mnie dla Was. No słuchajcie, te book tagi już stały się częścią kanału. Ja lubię tego rodzaju zabawy. Jest to możliwość, żebyście Wy troszeczkę się więcej dowiedzieli na temat mojego czytania, a może też przy okazji sobie zrobili własną rewizję, jeżeli chodzi o książki, które planujecie przeczytać, albo które gdzieś tam w tym wypadku no, się gdzieś zastały na półkach książkowych i może warto by było zwrócić na nie uwagę. Więc już bez wstępów przejdźmy do pytań w tym book tagu. Pytanie numer 1. Jakie książki nie udało mi się przeczytać w 2023 roku, a które chciałabym przeczytać w 2024 roku? No moi drodzy, dzisiaj będziemy się skupiać na tej półce, ponieważ tutaj siedzą w tym momencie większość książek, które mam do przeczytania, z wyjątkiem Władcy Pierścieni, który ma już swoje osobne, magiczne miejsce. Także jeżeli chodzi o książki, które w zeszłym roku nie przeczytałam, a bardzo bym chciała przeczytać w tym roku, no to na pewno, słuchajcie, na pewno jest to książka Skrzynia w lesie, Maureen Johnson. No bardzo, bardzo mi się podobała seria Nieodgadniony. To jest pierwsza książka po trylogii. I wydaje mi się, że będę chciała się z nią zapoznać na pewno w tym roku, raczej nie w pierwszym kwartale, bo tutaj będę się raczej skupiać na tych moich planach związanych z Władcą Pierścieni, ale no ta książka już stoi kilka miesięcy tak naprawdę u mnie i czeka, no i na pewno się w tym roku doczeka. Co tu jeszcze? Z takich książek, które nabyłam w zeszłym roku, a które koniecznie chcę przeczytać w tym roku, no chciałabym ogólnie przeczytać tego Almonda, którego już dałam kilka, z 2-3 razy, wydaje mi się, na wybór, jeżeli chodzi o moją następną lekturę. I nie udało się jeszcze wybrać. Ogólnie ja, jeżeli chodzi o literaturę azjatycką, to mam raczej przyjemne doświadczenia, natomiast nic jeszcze mnie tak nie porwało, wiecie, tak nie wciągnęło na maksa. Wydaje mi się, że to możliwe, że jest kwestia różnic kulturowych.
Tak ja podejrzewam, że po prostu tam jest troszeczkę inny styl, ale ta książka ma bardzo, bardzo dobre opinie i na pewno chciałabym ją w tym roku przetestować. Jeżeli chodzi o takie książki, które planowałam na zeszły rok, no to jest największa, która tutaj się znajduje na tej półce, czyli chcę przeczytać Boską Komedię. Natomiast nie wiem, czy ona się łapie w tej kategorii, tak i nie. Bo z jednej strony chciałabym ją przeczytać w tym roku, a czyli w 2024, a z drugiej strony nie planuję jej czytać, dopóki nie będę miała na to przestrzeni życiowej. A żeby przeczytać, to jest tam 800, 600 stron wiersza, no to potrzeba jest odpowiedniego nastroju i potrzeba jest takiej przestrzeni życiowej, żeby móc się na tej książce skupić i no, uzyskać tę wartość. Więc mam nadzieję, że znajdę taki czas w 2024 roku, ale jeżeli to się nie wydarzy, to ona zostanie po prostu przełożona. Natomiast gdyby się udało, to byłoby naprawdę super, bo to jest taki, to jest, wiecie, to jest taka książka w stylu tych osiągnięć czytelniczych, o których się potem latami pamięta. Coś w sumie tak jak planuję tego Władcy Pierścieni, tylko że przy Władcy Pierścieni przy tym to wydaje mi się, że jest no spacer. A tutaj naprawdę będzie ciężki maraton. I to chyba w sumie tyle. Jak widzicie, ja nie mam zbyt dużej ilości książek, które długo czekają. Raczej staram się czytać to, co mam na swoich półkach i dopiero później kupować, chociaż jest to, wiadomo, bardzo, bardzo trudne. Pytanie numer 2. Jaki gatunek literacki chciałabyś czytać częściej w 2024 roku? No, w moim przypadku jest to fantastyka. Zdecydowanie, no jak wiecie, no moim celem jest przeczytanie Władcy Pierścieni. No on tu gdzieś nad moją głową sobie leży już i na mnie czeka. No i jeżeli przeczytam te trzy książki, no to już na pewno będzie znaczne zwiększenie ilości fantastyki, którą ja czytam, bo zazwyczaj czytam jedną, dwie książki w roku, a zakładam, że jeszcze coś przeczytam. Natomiast wydaje mi się, że bardziej mi odpowiada ta klasyczna fantastyka niż ta nowoczesna fantastyka, ale nie wiem, będę szukać, będę szukać. Jeżeli macie jakieś ciekawe propozycje z tego konkretnego gatunku, to bardzo chętnie. No, ale Władca Pierścieni tak i fantastyka to jest na pewno taki główny cel 2024. Jakie są Twoje trzy Cele na 2024 rok niezwiązane z czytaniem. No i to już nie jest takie proste pytanie, bo na pewno celem numer 1 w ogóle na mojej liście to jest to, żeby skończyć mój duży projekt pisarski. I rzeczywiście wydaje mi się, że jest to co najmniej możliwe, a nawet bardzo, więc już nie będę chciała przedłużać ani przeciągać tych terminów, tylko na pewno dowieść ten projekt w 2024 roku. No i od początku stycznia idzie całkiem, całkiem nieźle. A to jest jeden cel. Drugi cel to jest na pewno, słuchajcie, troszeczkę więcej podróżować. W zeszłym roku no nie byłam w zasadzie na takim długim urlopie, byłam raz w agroturystyce na 4 dni i raz byłam w Czechach na 2 dni albo 3 dni na samym początku zeszłego roku i byłam okropnie chora. Także stwierdziłam, że trzeba troszeczkę bardziej zadbać o to, żeby ten czas urlopowy był wartościowy w 2024 roku. No i już są plany. Są plany takie, że mam z moim narzeczonym bilety na olimpiadę, także wybieramy się do Paryża latem, a no, w tym tygodniu udało mi się również na majówkę kupić bilety do Czarnogóry. Także no, na Bałkany też będzie to mój pierwszy raz, jeżeli chodzi o Bałkany. Nigdy nie byłam w żadnym kraju w tamtym regionie, także bardzo, bardzo się cieszę i to są takie główne moje plany, jeżeli chodzi o podróże, czyli cel numer 2. No i słuchajcie, cel numer 3 to jest zadbanie bardziej o swoje zdrowie, co również się dzieje, bo mam wrażenie, że teraz pół życia spędzam u dentysty, bo akurat się okazało, że tam mam jakieś braki i zaniedbania. Potem zaczęłam chodzić na zajęcia zdrowego kręgosłupa, które no, powiedziałabym, że mam taki love-hate relationship na razie z nimi. W sensie z jednej strony mi się ćwiczenia podobają, ale ja nie lubię za bardzo takiego, wiecie, uduchowienia, a wokół mnie mam tylko studio jogi, do którego chodzę i tam, wiecie, namaste i coś tam. No nie mój klimat, ale chodzę, bo to jest ważne, mam duże problemy ogólnie z plecami i na tym będę pracować, nad swoim zdrowiem, nad podróżowaniem i nad tym, żeby spełniać swoje plany pisarskie. I to są takie główne moje 3 cele na 2024 rok. Bardzo ambitne i zobaczymy, mam nadzieję, że wszystko się uda. No i następne pytanie. Jaką książkę mam już od wielu, wielu lat, od dawna, od zawsze, a którą nadal potrzebuję przeczytać. No i jest jedna taka książka. W zasadzie, tak jak mówię, ja się staram stosunkowo czyścić te półki z książkami do przeczytania, ale mam od chyba 3, może nawet 4 lat niedługo, myślę, że 3,5. No słuchajcie, wielkie nadzieje w takim pięknym, malutkie to jest też, w takim pięknym wydaniu Charlesa Dickensa. Ja to przywiozłam kiedyś z targów książki. I on to ma też taką złoto farbowane brzegi, także no naprawdę jest to książka bardzo, bardzo ciekawie wydana. Niemniej jednak ma czcionkę, no jak widać, dwójkę. Także tutaj na pewno jest potencjalny problem, ale no bardzo mi się ta książka podoba. To jest też wydanie w języku angielskim, więc może się tak wydarzyć, że tą książką spełnię swój cel o tym, żeby przynajmniej jedną książkę w roku przeczytać w języku angielskim. Tu w środku też mam nadzieję, że zaraz znajdę, bo już wertuję i wertuję, ale są również obrazki, ilustracje. O, coś mi mignęło? O, na przykład tutaj, proszę bardzo. Także no mówię, wydanie, nie wiem, czy to widać. O, teraz lepiej. No słuchajcie, wydanie tej książki jest naprawdę bardzo dobre i wydaje mi się, że może właśnie rozwiążę ten problem zastania tej książki u mnie na półkach, że wezmę go po prostu właśnie na jakiś wyjazd. Wezmę tę książkę na jakiś wyjazd, bo ona jest, no jak widzicie, tyciunia. Także wmieści się w każdy bagaż, czy podręczny, czy jakiś, nie wiem, bardziej desperacki, jeżeli zdecyduję się gdzieś pojechać tylko z plecakiem. No, także na pewno gdzieś mi się wydaje, że może to być czas na tę książkę. Ja lubię przeplatać sobie czasami klasykę. No jak widzicie, trochę staram się mieć tej klasyki na półkach i sięgać. Także być może w tym roku no, trafi do przeczytanych. Miejmy takie nadzieje, wielkie nadzieje, jak to Charles Dickens tutaj zapowiada. I taka książka, którą też już mam długo. Ciężko jest mi określić w sumie ile, ale jest to Folwark zwierzęcy. Nie wiem dlaczego w sumie jeszcze go nie przeczytałam, bo to jest książka turbo krótka. Bardzo, bardzo krótka. No super wydana. Ja ją gdzieś tam w ogóle zakupiłam właśnie na jakiejś promocji czy coś takiego. Powiedziałam, że to jest taka, że w ogóle Orwella już czytałam, podobało mi się, więc nie wiem dlaczego ta książka jeszcze nie jest przeczytana, ale no trochę stoi, trochę czeka. Też trafiła, akurat ta trafiła już z 2 razy, mi się wydaje, na książki do wyboru, gdzie Wy decydujecie, co czytam dalej.
No i nadal nie wygrała, nadal nie wygrała, że nadal sobie tutaj spokojnie czeka na swój czas. No i też już mam ją z 2-3 lata, może być nawet podchodzić pod 3, także już trochę czeka. No i może się w tym roku doczeka, no zobaczymy. Ale te dwie książki to są takie książki, które no mam już naprawdę długo. To nie są nabytki z zeszłego roku, które czekają na ten rok, to są nabytki książkowe, które no czekają już dosyć, dosyć długo, jak na mnie. Jak na mnie, bo no mówię, ja może bym gdzieś znalazła w domu rodzinnym takie książki, które czekają więcej lat, ale jeżeli czekają więcej niż 5, to wydaje mi się, że już ich raczej nie przeczytam. Nigdy nie wiadomo, ale zobaczymy. No i słuchajcie, następna kategoria, słowo, które masz nadzieję, że będzie określało 2024 rok. No słuchajcie, osobiście nie obraziłabym się, gdyby ten rok był łatwiejszy. Albo stabilniejszy. O, stabilność. To może być to słowo. W zeszłym roku miałam bardzo, bardzo dużo zmian. Przeprowadzałam się znowu, zmieniałam pracę znowu. Były różne problemy właśnie takie troszeczkę na tle zdrowotnym w kręgu moich osób najbliższych. Dużo się działo. Ja też miałam swoje problemy różne. Także w tym roku chciałabym po prostu, żeby się nic jakiegoś takiego rewolucyjnego nie wydarzyło, żeby po prostu ten rok mi minął na takiej sumiennej bardziej pracy nad właśnie swoimi celami, żeby to był taki rok spokojniejszy, stabilniejszy, stabilność, rozumiecie? Tego bym sobie życzyła, tego też Wam życzę, bo też mam wrażenie, że od pandemii po prostu non-stop coś się dzieje. I musimy to przestać. To musi się zakończyć. I niech to będzie chociaż rok przerwy dla naszych nerwów, bo należy się, prawda? No i słuchajcie, ostatnia kategoria, którą jeżeli oglądacie kanał, no to wiecie, czyli znacie jakby odpowiedź na to pytanie, ile książek planuję przeczytać w 2024 roku. No ja planuję przeczytać minimum 27, bo tyle będę miała lat w 2024 roku. Natomiast już słuchajcie, od tak powiedziałabym dobrych kilku dni krąży za mną liczba 30 i myślę sobie, że fajnie by było pierwszy raz przebić te 30 w trakcie roku. Nie wyznaczam sobie tego jako cel, bo jako cel jest 27 minimum, ale gdyby się udało 30, to byłoby super. No byłoby naprawdę super, tym bardziej, że w zeszłym roku no miałam 29, więc byłam bardzo blisko. No i mam nadzieję, że właśnie w tym roku, gdyby się tą trójkę z przodu zobaczyć udało, no to byłabym bardzo, bardzo zadowolona.
No i mam nadzieję, znowu nadzieję mam, dużo nadziei, wielkie nadzieje, tak jak Dickens, że to wszystko się uda. Mimo tego, że rok zaczęłam od zastoju czytelniczego i dosłownie dzisiaj, wczoraj skończyłam pierwszą książkę w tym roku, co jest dla mnie bardzo, bardzo niecharakterystyczne, że tyle mi zajęło czytanie, ale to po prostu przez natłok innych obowiązków. No, więc tyle, jeżeli chodzi o ten spokój i stabilność. No ale zobaczymy. Może się jeszcze wszystko zmienić. Liczę na to, że to już był pierwszy i ostatni zastój czytelniczy, jaki miałam w tym roku i że od teraz to już będzie tylko moje życie usłane książkami. No i tego sobie życzę i Wam również. Dajcie znać, jakie są Wasze założenia, czy macie jakieś takie książki, które czekają bardzo, bardzo długo, aż je wreszcie przeczytacie. No nie ma w tym wstydu. Nie ma w tym wstydu, bo no, każdy z nas takie książki ma tak naprawdę, jeżeli lubimy czytać. No i co? Ode mnie to tyle. Jak zwykle nie ma zakończenia. Narka!